Witajcie, kochani, jako że w shortsie mamy tylko niecałą minutę tak naprawdę, więc bardzo szybko pokażę Wam niesamowite rzeczy, które warto, warto pamiętać. Może spodoba Wam się przez to, dzięki temu mój filmik i zasubskrybujecie mój kanał. Byłabym bardzo zadowolona z tego powodu. Piszcie w komentarzach, co myślicie. Dobra, koniec tego gadania, przechodzimy do masażu. Twarz oczyszczona, zwilżona wodą, to jest bardzo, bardzo ważne. Nakładamy, ja tutaj mam ma- macerat z opuncji figowej. Nie żałujemy. Nie żałujemy, co jest bardzo, bardzo ważne. Dobra, jeszcze mamy dwadzieścia sekund. Damy radę. Nawilżamy szyję. Tak pokażę bardzo, bardzo szybko. Nawilżamy szyję. Tutaj, tutaj masaż całej twarzy, całej twarzy. Jak robię dokładnie taki masaż już na moim kanale. Tu masujemy, pamiętamy, tu masujemy i tu, bo dzięki temu puści napięcie w całej twarzy.